Halo, cześć. Słówko na dziś i podziękowania. Słówkiem na dziś jest die Wahl, wybór. Zum Beispiel, ich schätze, mir bleibt keine andere Wahl, als zu helfen. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru, jak tylko pomóc. Oder sich nicht zu entscheiden ist auch eine Wahl. Brak decyzji to też wybór. A podziękować chciałbym Wam za ponad dziewięćdziesiąt udostępnień apelu o pomoc w zbiórce na ratowanie y, koni w Różalandzie. Y, ponad cztery godziny łącznego czasu odtwarzania, czyli praktycznie wszyscy obejrzeliście nagranie w całości. Y, teraz wystarczy, kochani, żeby sześćdziesiąt tysięcy osób wpłaciło po dwadzieścia sześć złotych na zbiórkę, a zbiórka się zakończy. Ja wpłaciłem, to naprawdę nie jest dużo, nie szczycę się tym, ale nic mnie potem za obojętność nie zweryfikuje. Bis dann!